Zgodnie z tradycją w połowie października świętowali nauczyciele oraz uczniowie.
Dzień Edukacji Narodowej to święto wszystkich pracowników, podkreślając wagę nauczycieli w jakości edukacji.
Wyniki, które osiągają uczniowie szkół powiatu wodzisławskiego, już od lat są najwyższe w regionie. Jest to zasługa nauczycieli, którzy mają bezpośredni wpływ na to, co trafia do umysłów młodych ludzi.
Uhonorowanych zostało 18 nauczycieli nagrodą starosty, ale jestem ogromnie zadowolona z tego, iż każda nasza szkoła prowadzona przez powiat wodzisławski została doceniona i reprezentant tej szkoły odebrał z rąk pana starosty dzisiaj nagrodę.
Na gali wręczono także nagrodę ministra edukacji narodowej. Trafiła do Bogumiły Różańskiej-Świerkot z Zespołu Szkół imienia 14 Pułku Powstańców Śląskich. Nagrody Śląskiego Kuratora Oświaty trafiły w ręce Krzysztofa Zielonki z Zespołu Szkół Ekonomicznych w Wodzisławiu, Barbary Klimek z Zespołu Szkół imienia 14 Pułku Powstańców Śląskich i Piotra Kaucha, wicedyrektora Powiatowego Centrum Kształcenia Ustawicznego. Do niego także trafił medal Komisji Edukacji Narodowej.
Nie ukrywam, że osiągnięcia, które były podstawą do przyznania tych nagród, na pewno nie byłyby możliwe zarówno bez zespołu, w którym pracuję i z czego jestem dumny, że mam tak świetny zespół współpracowników, który pozwala realizować pomysły ciekawe, pozwala realizować ciekawe inicjatywy.
Co do samych nauczycieli, to oczekiwania zawsze są duże i nigdy małe nie były. Jest to jeden z tych nielicznych zawodów, od którego zależą losy nie tylko młodego pokolenia, ale także kraju, ponieważ to, co jest przedmiotem nauki, ma proste przełożenie na to, jak będzie się kształtowała nasza ojczyzna.
Myślę, że dzisiaj być nauczycielem to niełatwy zawód, to niełatwy obowiązek, bo przecież są duże oczekiwania, jest duży zakres obowiązków, a to przecież nie kto inny, jak również oprócz rodzica, to nauczyciel wychowuje, kształci i wskazuje drogę życia.
Kształcenie zawodowe wraca do łask. Znów staje się popularne, ponieważ po zakończeniu nauki na absolwentów szkół zawodowych czeka praca. Nie ma więc nic dziwnego w fakcie, że to właśnie na ręce dyrektora Powiatowego Centrum Kształcenia Ustawicznego trafiło najwięcej nagród.
Kształcenie zawodowe, likwidacja bezrobocia, oferowanie nowych kierunków to jest nasz priorytet jako placówki. Stąd też moja satysfakcja, że zostałem aż podwójnie doceniony, niekoniecznie pracując z młodzieżą w sensie szkół młodzieżowych, ale z osobami dorosłymi, jest szczególnie radosna.
System edukacji to nie lada organizm, tylko w placówkach, których organem założycielskim jest Starostwo Powiatowe w Wodzisławiu Śląskim, zatrudnionych jest ponad 700 nauczycieli.
W powiecie wodzisławskim nie brakuje osób, które zajmują się popularyzacją kultury oraz szerzeniem sportu. Tych najbardziej aktywnych wyróżniono na gali, która odbyła się pod koniec października.
I to prawda, że tych wyników nie byłoby, gdyby nie było działań ich opiekunów, przede wszystkim trenerów, i dlatego są oni dzisiaj również z nami. Mnie najbardziej cieszy to, że ta liczba osób promujących nasz powiat, nasze miasta, nasze gminy z roku na rok wzrasta. I to chyba jest pocieszające, że pną się po tej drabinie w górę i osiągają sukcesy, będąc chlubą naszej ziemi.
Łącznie wyróżniono aż 48 osób działających w dziedzinie kultury i sportu. Jednym z nich jest Franciszek Nieć, dyrektor Ogniska Plastycznego imienia Ludwika Konarzewskiego w Rydułtowach. Od lat udowadnia, że można łączyć pasję do tworzenia z dyrektorskim porządkiem. Instytucja, którą prowadzi, nie dość, że jest jedną z najlepszych w powiecie wodzisławskim, to jeszcze ceniona jest w tej części naszego kraju.
No ja myślę, że jest to kwestia promocji, niewątpliwie, chociaż my tutaj jakby nie narzekamy na, że tak powiem, niż demograficzny. Natomiast każda forma tego typu nagrodzenia jest formą nie tylko promocji, ale jest no, taką wyróżniającą sprawą, że jednak działamy i że jesteśmy doceniani. Myślę, że przez to jeszcze więcej ludzi do nas zawita.
Pasjonatów na gali nie brakowało. W powiecie wodzisławskim nie trzeba szukać daleko, żeby natknąć się na ludzi, którzy sztukę czy sport cenią sobie najbardziej. Wystarczy wspomnieć choćby o Tomaszu Jurczyku, który zdobył już pierwsze wyróżnienia w młodej dyscyplinie sportu, jaką jest bieg na orientację w mieście.
No, taka dość młoda dyscyplina. Polega to na tym, że zawodnik na starcie otrzymuje mapę i na tej mapie ma naniesione punkty kontrolne, które musi przebiec w jak najkrótszym czasie. Najpierw liczy się głównie skupienie, bo jednak zawodnik nie może robić błędów, musi biegać jak najczyściej i jak najbardziej liniowo, a później liczy się tylko i wyłącznie bieg, czyli wytrzymałość i szybkość.
Nagrody, które powędrowały do najbardziej zasłużonych rąk, mają z jednej strony dziękować za trud i wyróżnienia, ale także wspomagać oraz motywować do dalszych wysiłków, które trzeba ponieść, aby być najlepszym. Taką właśnie dyscypliną sportu jest boks. Być może doczekamy się wkrótce przedstawiciela powiatu wodzisławskiego w ścisłej światowej elicie tej dyscypliny.
No, na czym polega tak naprawdę boks, że to, co oglądamy w telewizji, w filmach, to jednak nie jest to, co naprawdę się dzieje na sali treningowej. No, chciałem już od razu oczywiście jeździć na treningi, ale mama nie pozwoliła, ponieważ byłem za młody i dopiero jak ukończyłem tam 13 lat, to wtedy mnie dopiero dopuściła do tego. Wcześniej próbowała zrobić ze mnie tancerza, trochę tańczyłem, ale jednak moją pasją był boks, więc i tak pozostało aż do teraz.
Sukcesy sportowców czy ludzi kultury to także sukcesy całego powiatu, a to najlepsza promocja, jaką można sobie wyobrazić.
Była to już druga edycja Śląskiej Jesieni Kulinarnej w Ekonomiku. Tym razem tematem przewodnim, z którym musieli zmierzyć się zawodnicy, była karkówka.
Generalnie temat był wcale nie taki prosty. Dzięki zastosowanym najnowocześniejszym technikom szybkiego marynowania można było przyspieszyć proces poprzez próżniowe marynowanie, przyspieszenie tego, że mięso było miękkie. A jak widać na załączonym obrazku i dania wyszły fenomenalnie. Młodzież sprostała zadaniu.
Śląska Jesień Kulinarna to największy tego typu konkurs w powiecie wodzisławskim. Do zespołu szkół ekonomicznych przyjechało 12 drużyn z Polski oraz jedna z Czech. Zawodnicy do dyspozycji mieli identyczne składniki, z których potrafili wymyślić zupełnie inne dania.
Zrobiliśmy tylko dodatki, sos na bazie suszonych i normalnych pomidorów z czerwoną cebulką podlewane bulionem, do tego pietruszka i dodatkowo suflet z kaszy pesto i grzybów. To był nasz taki tajny chwyt, ten właśnie suflet. <laughs> Bardzo ciężko powiedzieć, bo nie wiem, jak poszło konkurencji.
Jak myślisz, które dzisiaj miejsce zajmiesz?
Też brali pod uwagę ocenę techniczną, więc nie wiem, jak wypadliśmy technicznie.
Gospodarze okazali się łaskawi. Żadna z drużyn powiatu wodzisławskiego nie zdołała pokonać duetu z Rybnika.
To znaczy nie tak, byliśmy z siebie bardzo zadowoleni, to jest coś innego niż pewność. Byliśmy z siebie zadowoleni i dla mnie to wystarczy. Wystarczy to w konkursie, żeby być ze swojej pracy zadowolonym.
Karkówka oraz to, co najlepsi młodzi adepci sztuki kulinarnej potrafili z niej wymyślić, wydawałyby się tylko śląskim specjałem. Okazuje się jednak, że i w tym przypadku śląskie tradycje kulinarne są znane w całej Polsce, także w Świnoujściu.
No u nas głównie stawia się na rybki jednak, tak? Bo koło morza, no a tutaj trochę inaczej.
Konkurs kulinarny na tak wysokim poziomie mógł dojść do skutku tylko dlatego, że Liceum Ekonomiczne imienia Oskara Langego wyposażone zostało w najnowocześniejszy sprzęt. Drogi i często spotykany w najlepszych restauracjach staje się standardem w szkołach powiatu wodzisławskiego.
Konkurencja pozytywna, jak widać, jest kapitalną metodą do podnoszenia jakości pracy szkoły, w tym szkoły zawodowej, gdzie niesłychanie ważne jest, aby uczeń, przychodząc do szkoły zawodowej, stwierdził: nie pomyliłem się, robię to, co kocham, mam do tego predyspozycję i chcę tę predyspozycję komuś pokazać.
W zeszłym roku młodzi kucharze na blat wzięli gęsinę, w tym roku karkówkę. Nieważne co będzie w przyszłym, i tak wiadomo, że będzie pysznie i z pomysłem. Święto Górników, czyli tradycyjna barbórka, to bodaj najważniejsza tradycja obecna na terenach, gdzie funkcjonują lub też do niedawna jeszcze działały kopalnie. W samym Wodzisławiu co prawda nikt już nie fedruje, ale w skali całego powiatu wodzisławskiego górnictwo trzyma się dobrze, a co ważne, daje i w najbliższych latach wciąż dawać będzie zatrudnienie.
W tym roku otworzyliśmy aż 9 klas pierwszych. W roku, w którym zmagamy się już z niżem demograficznym.
Stąd jednak my tego niżu nie odczuwamy. Widzimy, że gwarancja zatrudnienia, którą daje nam kompania węglowa, jest bardzo ważnym atutem, który dostrzega i młodzież, i tak jak mówię, dostrzegają również rodzice.
Na powiatowych uroczystościach barbórkowych zjawiły się najwyższe władze kopalń oraz kompanii węglowej. Usłyszeć można było niejednokrotnie, że w obecnych czasach najważniejsza jest odpowiednia edukacja, ponieważ to właśnie za nią idzie odpowiedzialność i bezpieczeństwo.
Kwestie bezpieczeństwa pracy w górnictwie są priorytetowe. W polskim górnictwie pracujemy coraz głębiej w trudniejszych warunkach górniczo-geologicznych, stąd przygotowanie młodzieży do pracy bezpiecznej. Bieżąca praca z pracownikami wszystkimi zatrudnionymi w górnictwie to jest priorytet. Węgiel jest ważny, ale bezpieczne wydobycie tego węgla jest najważniejsze.
Zawód górnika to wciąż w powiecie wodzisławskim tradycja, szczególnie dla Pawła, który już wie, że pod ziemię zjedzie na radlińskim Marcelu.
Każdy jest górnikiem. No, mój brat, tata, dziadek, wszyscy byli górnikami.
Jak sam podkreśla, zawód górnika nie jest najbezpieczniejszy, a zjazd pod ziemię zawsze jest stresem, ale obawy swoją drogą, a stabilna i dobrze płatna praca swoją. Takich osób w powiecie wodzisławskim nie brakuje i mimo tego, że sam Wodzisław pozbawiony został kopalń, to w okolicznych miejscowościach górnictwo wciąż jest bardzo popularnym zawodem.
Co czwarty zatrudniony dzisiaj w powiecie wodzisławskim jednak jestem związany z górnictwem. Myślę, że górnictwo mimo wszystko, mimo tych trudnych czasów, jak się mówi, ma przyszłość, jest nowoczesne, a skoro jest nowoczesne, to musi dbać również o bezpieczeństwo.
Górnictwo dla powiatu wodzisławskiego to bardzo ważna gałąź gospodarki. Daje pracę, pieniądze oraz pozwala się rozwijać tysiącom osób z całego regionu. Tradycje w powiecie wodzisławskim trzymają się mocno. Taki wniosek można wysnuć z zakończonego już 13. przeglądu zespołów folklorystycznych zorganizowanego przez powiat wodzisławski. Na scenie zaprezentowało się 13 zespołów z różnych części powiatu.
Mamy parę rzeczy, które już się wpisują do tradycji, może nie bardzo z grubymi zgłoskami, ale jednak zawsze. Jednej rzeczy, czego jednak nam wszystkim brakuje, to to, żeby na publice nie siedziały mimo wszystko zespoły, jednak osoby z zewnątrz, ale wiemy, że mimo, że to jest kolejny raz, ta tradycja musi się przebić. Ludzie się muszą do tego przyzwyczaić, że ta kultura tutejsza, tą, którą nosimy w sercu, bo to mam przegląd przecież folklorystyczny, tak to można powiedzieć, to to, co nosimy w sercu, to też jest dla nas bliskie. Przez wiele lat było to wykorzeniane. Ja myślę, że troszeczkę czasu jeszcze upłynie, zanim sami zaczniemy doceniać to, co tutaj mamy.
Jest tak powszechna, że często nie zdajemy sobie sprawy z jej istnienia. Gwara na stałe weszła do naszego języka, lecz coraz częściej okazuje się, że młodzi ludzie wychowani na grach wideo oraz telewizji zamiast kulturze regionalnej zapominają, czym owa gwara jest i na czym polega jej kultywowanie.
Zatraca się już godanie. Przeważnie młodzi ludzie wszystko mówią, a my jeszcze jako na wsiach to godamy.
Bardzo, bardzo dużo razy wszystkie przeglądy, które się odbywają tu na naszym terenie, to bierzemy udział. No i zawsze tam jakoś wychodzimy.
Między innymi przez takie właśnie przeglądy można mieć nadzieję, że prawdziwa tradycja nie zaginie, bo cały czas znajdują się osoby i zespoły, które chcą kulturę, szczególnie tą regionalną, propagować. 13 zespołów, w tym jeden z Bogumina, zaprezentowały pieśni ludowe oraz przyśpiewki.
Jesteśmy właściwie jakby jeden, nie? Bo te nasze korzenie są i jak polskie, i tak czeskie właściwie, także dużo śląskie, właściwie jesteśmy jak jeden człowiek. No i ta tradycja, i to wszystko, i te korzenie właściwie są bardzo podobne do siebie. Czy, ja nie wiem, i gwarą może, bo i ta gwara u nas w Boguminie jest taka właściwie śląska i troszeczkę czy tam polskiego, troszeczkę czeskiego, troszeczkę niemieckiego. No a po drugiej stronie właściwie Odry jest to właściwie to samo.
Powiatowy przegląd zespołów folklorystycznych organizowany jest już od 13 lat i z każdą następną edycją widać coraz większe zainteresowanie zarówno zespołów, jak i widzów. Światowy Dzień Osób Niepełnosprawnych obchodzony jest od 1992 roku. Wtedy właśnie ustanowiony został rezolucją Narodów Zjednoczonych. Nie inaczej jest także w powiecie wodzisławskim, gdzie walka z niepełnosprawnością i wykluczeniem społecznym stanowi jeden z najważniejszych priorytetów.
Były tu duże zaniedbania. Ustawa o rehabilitacji pojawiła się kilkanaście lat temu tak naprawdę dopiero. Problem organizacji jednostek wyspecjalizowanych w prowadzeniu tego typu działalności też jest u nas jeszcze stosunkowo młody. 30 lat temu, 20 lat temu był to temat, no może to nie, może zbyt kolokwialnie, no ale trochę jakby pod dywan zamiatany.
Sytuacja uległa już polepszeniu, a wszystko za sprawą spójnego traktowania instytucji, które zajmują się świadczeniem pomocy na rzecz osób niepełnosprawnych.
Od wielu lat powiat wodzisławski dokłada wszelkich starań, ażeby problemy osób niepełnosprawnych były rozwiązywane kompleksowo. I myślę, że od tego 99 roku udaje się to w powiecie wodzisławskim realizować.
O powiecie wodzisławskim mówimy tu nie bez powodu. To właśnie on w skali województwa wskazywany jest na lidera we wprowadzaniu rozwiązań pomocowych dla osób niepełnosprawnych. Wystarczy tylko cofnąć się kilka miesięcy wstecz, aby przypomnieć olimpiady oraz imprezę bez precedensu. Na blues dla niepełnosprawnych zawsze przyjeżdża ponad 500 osób.
Osoby uznawane za niepełnosprawne są tak samo dobrzy jak przeciętni ludzie.
W całym tym wszystkim ja myślę, że to dzisiaj możemy potraktować jako podziękowanie społeczności powiatu wodzisławskiego dla osób niepełnosprawnych, dzięki którym możemy czasem się nauczyć, jak można być prostym, szczerym i ciepłym człowiekiem, nie widząc w tym żadnym interesu. Jest to po prostu zrobione czysto od serca.
Na polu przeciwdziałania wykluczeniu osób niepełnosprawnych sporo pozostaje nadal do zrobienia. Priorytetem dla władz powiatu wodzisławskiego na najbliższe lata staje się kwestia odpowiedniego informowania wszystkich zainteresowanych osób o formach pomocy świadczonych na rzecz osób niepełnosprawnych.
Bez informacji nie dotrzemy do tych ludzi, którzy mimo wszystko jeszcze są gdzieś schowani, bo to dla wielu rodzin jeszcze jest kłopotliwy, nie ukrywam powiedzieć, wstydliwy temat. My musimy im pomóc przez organizowanie tego typu imprez, jak olimpiady. Przecież jesteśmy jednym z tych, którzy organizują tę olimpiadę, możemy zobaczyć, jak ona jest liczna osobowa. Przecież to ostatnio było prawie 600 osób. To jest coś pięknego.
Obok sportu idealną formą pomocy osobom niepełnosprawnym jest sztuka, a nikt nie robi tego lepiej niż grupa Korelacje. Z jednej strony pomaga, a z drugiej zarabia. Za pieniądze ze sprzedaży rękodzieła wytwarzanego przez osoby niepełnosprawne udaje się finansować własne utrzymanie.
Korelacje to jest grupa artystyczna, która jest innowacyjnym modelem pomiędzy biznesem a sztuką. Korelacje występują podczas happeningów, konferencji i tym sposobem zarabiają sami na siebie.
Wspominając o niepełnosprawności oraz osobach posiadających dysfunkcje, nie sposób nie wspomnieć o funduszach unijnych, które w wymierny sposób przyczyniają się do poprawy zarówno stanu infrastruktury, jak i oferowanych form pomocy w powiecie wodzisławskim pozyskiwane są bardzo dobrze.
Tu w tej chwili chciałem zwrócić uwagę na programy unijne. To jest priorytet 7.4, który jest stricte dedykowany dla osób niepełnosprawnych. Dotyczy aktywizacji zawodowej, szkoleń, kursów, pośrednictwa pracy i z tego, jak mamy nadzieję, organizacje pozarządowe jako główny beneficjent na poziomie składania wniosku będą po prostu korzystać.
W ciągu najbliższych lat musi wzrosnąć liczba osób niepełnosprawnych czynnych zawodowo. W krajach Europy Zachodniej to niespełna połowa wszystkich osób z dysfunkcjami. U nas pracuje co szósty z nich. Imprezę mikołajkową organizowaną przez powiat wodzisławski można śmiało nazwać największą tego typu uroczystością w regionie. Zazwyczaj skupiam około 200 milusińskich, nie inaczej było także i tym razem w Marklowicach.
Prezenty, które święty Mikołaj rozwozi, były dla was zasłużone.
Jest to corocznie organizowany właśnie taki Mikołajek powiatowy, na którym po prostu są zaproszone z poszczególnych gmin dzieci, żeby się po prostu mogły spotkać i przy okazji poznać.
Impreza zorganizowana została dla najuboższych dzieci z terenu 7 gmin powiatu wodzisławskiego. Za każdym razem odbywa się w innym miejscu, lecz radość na twarzach najmłodszych jest za każdym razem taka sama.
W tym roku przypada organizatorom w Marklowicach spotkać się ze Świętym Mikołajem. Jest to bardzo dobra inicjatywa. Dzieci są wybierane przez pracowników ośrodków pomocy społecznej. Są to dzieci, których nieczęsto Mikołaj bywa w domu, więc mają okazję spotkać się właśnie na sali. Wiadomo, z czym kojarzy się Mikołaj, z niespodzianką, z prezentem. To nie chodzi o to, żeby był to drogi prezent, ale żeby to była niespodzianka i sprawiła wiele radości.
To już szósta edycja imprezy mikołajkowej, której organizatorem jest powiat wodzisławski. Za każdym razem okazuje się, że dzieci mają coraz więcej energii i ochoty do zabawy, choć gdyby nie zespół Bebiki, nie byłoby tak fajnie.
Zobaczycie Państwo, jak dzieci będą mieć uśmiechnięte buzie, jak będą radosne, jak się będą bawić.
Marklowice, gospodarze szybko się zmobilizowali i są. No, szybciutko!
W tym przypadku nie było żadnych wątpliwości. Każde dziecko zasłużyło na prezent. Mikołaj, który pojawił się na koniec imprezy, rozdawał paczki ze słodyczami oraz drobnymi upominkami.